Słowo księdza biskupa Krzysztofa Włodarczyka na dzisiejszą uroczystość. <clears throat> Ekscelencjo, najdostojniejszy księże arcybiskupie, czcigodny księże proboszczu, rodzino parafialna i zaproszeni goście. Uroczystość poświęcenia świątyni Najświętszej Maryi Panny Ostrobramskiej w Bydgoszczy skłania mnie do włączenia się w dziękczynienie Bogu podejmowane przez wspólnotę parafialną, a także do skierowania tą drogą słów gratulacji i życzeń. Ubolewam, że chwilowa niedyspozycja nie pozwala mi świętować z wami. Wszystko to, co widoczne jest dla oczu, a więc ta wspaniała świątynia, jest wyrazem waszej wielkiej ofiarności i wiary oraz poświęcenia dla sprawy Bożej. Trudniej policzyć to, co przez ten czas od chwili powstania parafii dokonało się w sferze ducha, a co bez wątpienia jest zawsze najważniejsze w życiu każdej wspólnoty, a więc Eucharystia i jej owoce, wszelkie dzieła miłosierdzia, katechezy i zaangażowanie na rzecz człowieka. Wszystko to działo się przy niezwykłym zaangażowaniu, poświęceniu, ofiarności duszpasterzy i wiernych. Tak jest do dziś. Dziękując Bogu za dar kolejnej w diecezji bydgoskiej uroczyście poświęconej świątyni Najświętszej Maryi Panny Ostrobramskiej, Wam wszystkim tworzącym tę wspólnotę życzę dalszego trwania i wzrastania w łasce u Boga i u ludzi, a na dalsze lata z serca błogosławię i oddaję pod opiekę naszych świętych patronów, Matki Bożej Pięknej Miłości i błogosławionego biskupa Michała Kozala. W najbliższym czasie, jak tylko będzie to możliwe, po ustaleniu daty z księdzem proboszczem kanonikiem Rafałem Grabowskim, pragnę przybyć do waszej wspólnoty, aby modlić się i dziękować Panu Bogu za ten wielki dar świątyni poświęconej Panu na wieki. Podpisał Krzysztof Włodarczyk, biskup bydgoski.
Jednocześnie ksiądz biskup przekazuje na ręce księdza proboszcza testimonium potwierdzające uroczyste poświęcenie kościoła parafialnego Najświętszej Maryi Panny Ostrobramskiej w Bydgoszczy. Zgodnie z wymogami kanonu tysiąc dwieście ósmego Kodeksu Prawa Kanonicznego niniejszym dokumentem potwierdzamy, że dnia pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, zgodnie z kanonem tysiąc dwieście siedemnastym Kodeksu Prawa Kanonicznego, został uroczyście poświęcony Kościół parafialny Najświętszej Maryi Panny Ostrobramskiej w Bydgoszczy na większą chwałę Boga i ku pożytkowi ludowi Bożemu, który w tym miejscu będzie się gromadzić na modlitwę. Aktu poświęcenia dokonał Jego Ekscelencja Najdostojniejszy Ksiądz Arcybiskup Jan Romeo Pawłowski, nuncjusz apostolski w Grecji. Te dokumenty, których treść przed chwilą odczytałem, przekazuję na ręce księdza proboszcza.